Lol.
Który ty masz?
Nie wiem. Tak dziwnie piątkę albo szóstkę napisano, to niemożliwe.
<laughs> To pokaż. Mogę jakoś sprawdzić?
No.
Masz piąty.
O.
A ja mam czwarty, ale mam troszeczkę tylko do piątego.
Ja se wezmę jeszcze Tigera, o. Chodź o. Chodź o.
Że co?
Chodź o. Tigera. To początkowy level jest fajny, ale potem już.
Chociaż ja mam teraz obrażenia od 1 do 39.
No.
O, dobra. Się doda jeszcze raz. Wow, jakiego miałem laga.
<laughs>
Jest zamiast stamina point, potion. Przeczytałem szatan. Potion. <laughs>
Co? Javelin? Co to było?
Wow, ale mam Wanda.
Pokaż.
Jak go wdam, to dostanę 5000 i drugiego.
Pokaż. Wyrzuć i to. Wyrzuć i pokaż. To?
To i to.
Za tego z dziurami to mniej dostaniesz, bo oni zawsze mało dają.
Nie, z dziurami nie.
Nie?
Z dziurami dostanę za tyle samo. Dają za taki eteryczny przedmiot, taki jakby pół świecący.
A. Dlatego się nie da naprawić.
Mhm. A tu będą gdzieś bossy tych undeadów.
No. Tam pamiętam, że na tym modzie <laughs> on był niezniszczalny.
Undeadów.
Na takim levelu.
To na którym ty na niego szedłeś?
10.
Aha.
Że tam było przekoksane wszystko.
O, są.
A jakby ktoś się pytał, jaki to mod, to było to Ancestral Recall. Czy jakoś tak.
Potrzebuję many.
O, Katar mój.
Tu mają jakieś... Ej. Katar.
Katar.
O, level.
No ja jeszcze mam tyci tyci do levela. Jest level. Patrz, tu są ziomki.
Teraz sobie dodam buffa, o. I szybciej biegam. Ale szybko. Nie walające to. Tak, i ten quest polega na tym, żeby zabić całe zło w tej ognisku.
Wszystkie potwory zabić.
O. O, amulet.
O! Ty będziesz miał wszystko na początku lepsze.
Wow.
Mogę się założyć. No ja nawet nie zdążę kliknąć.
Wow. Patrz, jak zapierniczam z tym katarem. Mi chyba coś dodaje. Albo nie.
O. <laughs>
<laughs> Dostałem tego buffa.
Mnie dogonić nie umiałeś.
Jeszcze przegoniłem, tylko ty masz takie lagi. O, jeszcze 4 potworki.
Przez ciebie mam takie lagi.
Cicho!
Przez twój internet.
GZ. A.
Mana cost. Wow, 2 many mnie to kosztuje. To czekaj, teraz zamiana na to.
Chodź, szukamy tego głupiego potworka. Czy tutaj jeden został.
I tu daj mi go zabić.
Okej.
Jak chcesz. Ja chcę przetestować mój nowy skill. Gdzie ty jesteś?
O, tu jest.
Wow, dodam sobie 5 do many. O, i teraz będę mógł wszystko.
Goni mnie.
Gdzie ty jesteś?
Ała, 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 boli, ała.
O, czekaj.
What the fuck? <laughs> Co to było?
No, tak dwoma broniami naraz.
The rogue's test is done.
Berserker tuż. Ej. Czekaj, to ja twoim portalem przyjdę. O, hejo.
Greetings.
Jej, mi dała skill, nie tobie.
Welcome, my.
Ho, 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 ho.
Ej, mój pierścionek.
You have cleansed the.
O, też pierścionek daje.
Dostałem też.
Good day.
I tutaj da się zresetować te skille.
Ciekawe, czy ona ma coś nowego.
Ja bym sobie zresetował.
Uuu.
O, jeszcze raz sobie zrobię. To miałem dobrze. Tylko teraz tak.
Ho, ho, ho. 3 miejsca na klejnot.
Kurde, nie do tego. Da się jeszcze raz? Nie da się.
Czekaj.
Dobra.
Zobaczymy, ile kasy za to dostanę. Za jedno 3K, za drugie 1K. To później ci dam z 4K.
Ej, ja źle zrobiłem.
Albo 3K.
Kurde. Ja chciałem jeszcze raz zresetować staty. Nie!
Good day.
Jak ty zresetowałeś staty?
No, łakary się teraz da. Ale już nie może. Ja nie mogę przynajmniej.
Nie ma żadnej fajnej broni. Kozik. <laughs> Jeszcze zapamiętam. Kozik. Wow, od 4 do 11. Do 16. Za 500. A kupię najpierw tego. Wow. Nie, to ten jest lepszy. Aha.
No, chodź szybko.
Sprzeda. Nie, nie idę szybko. Tutaj shopping trwa.
To ja sobie idę kupić książki.
O, dobra. Jak uzbieram kameki, to wtedy sobie kupię.
<laughs> Już nie mam kasy.
Czekaj, ja ci wyrzucę 3000. Masz tu. Oj, 300 ci wyrzuciłem.
A, 300! Daj jeszcze 2700, o.
Dobra, idziemy.
O. Chodź na zimną równinę.
Idę, teleport ma. Czekaj.
Oj, mam fajny ryk mam.
O nie. O, co tu?
100% więcej masz obrony.
O.
Ej.
Gdzie jest? Jak ona się nazywała? Krwawa Orlica.
Orlica. O, amulet. 5 do życia.
Ona się po angielsku będzie nazywała Blood Raven.
No, zobaczymy.
Blood Raven, przeczytałem. <laughs> Ej, gdzie ty idziesz?
O.
Że ona na cmentarzu jest. Chodź.
To jest tyle dróg. Ile mobków za mną biegnie.
Chip Hippet Diamond.
Czekaj, tutaj coś znalazłem.
O, jest.
No nie, to są te...
To jest dobrze. Kill Blood Raven.
To czekaj na mnie.
Ale nie, ty jesteś dobrze.
Ja?
Wow, no. Wow. Exploding Potion, pełno.
O.
O.
No czekaj, ja sobie tu ciacham.
Whose handiwork lies buried here?
Ej.
To się nazywało po polsku cmentarz, nie? Cześć.
No.
Tego, tak.
Ej, chodź tu.
Oła, te zombiki są przekoksane.
Au, dostałem.
Join my army of the dead.
No chodź tu. No uciekać ciągle to jest...
Uciekniesz. Ej. I ty mówisz, że masz lagi.
O, podniosłem jedno. No tak, mam lagi. Jedno podniosłem, czy drugie.
O.
Jakiś short staff. O, fajny short staff.
What I kill stays dead.
Zawsze coś.
O, Scroll of Stone Portal.
Fajne są te hełmy te barbarzyńcy tylko.
Chodź do tego. Chodź, idziemy i sobie kupimy te dziewczyny.
Nie, idziemy najpierw te. <laughs> Najpierw idziemy do katakumb.
To jest krypta. O.
A mauzoleum jest po drugiej stronie.
A masz. Łop.
O, stamina pot. Boss? A, tam.
Wiem, był.